Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam Was do kolejnej części poradnika World of Tanks. Tym razem czołg premium IS-6 Józef Stalin wersja 6. Czołg, który jest jeszcze przez jakiś czas do wygrania w misji. Wystarczy wykonać misję, w której trzeba zrobić 700 tysięcy doświadczenia po 100 na szóstych tierach z każdej nacji. I wtedy można się cieszyć tym super fajnym czołgiem. Oczywiście 700 tysięcy to jest ogromna ilość, mi się akurat udało, gdyż Wargaming łaskawie pozwolił nam doliczać do tej misji gwiazdki, a że mam wszystkie szóste tiery zrobione i odkryte, więc po prostu je odkupiłem sobie i zbijając tak naprawdę gwiazdki i poświęcając dodatkowo na to kilka godzin tak naprawdę dziennie przez jakieś 2-3 tygodnie udało mi się go dorwać. Co mogę teraz o nim powiedzieć? Przejechałem nim paręnaście walk. Nie jest co prawda to dużo, ale patrząc na to, ile razy już go spotkałem przeciwko sobie, tak naprawdę można było się spodziewać tego, domyślać się, jak tego czołgu można, tudzież powinno się używać. Jest to wersja pancerna z radzieckiego czołgu ciężkiego. Jest bardziej przypomina on ISA 4 STI niż 8, 3 czy 7, czy nawet zwykłego. Przede wszystkim dlatego, że jest, jak już mówię, wersją pancerną. Tak, jest on wolniejszy, jednym z wolniejszych czołgów w serii IS, 35 na godzinę, z czego kiepsko się rozpędza. HP ma 1550, to jest tak standardowo na ciężki czołg 8 tieru. Co ma super w sobie, to tak, jego bardzo, bardzo dobry pancerz. Przede wszystkim zdradziecka dolna płyta. Dolna płyta ma 120 mm pancerza. Górna płyta ma 100 mm pancerza. Górna i boczna, ponieważ ta górna płyta tutaj, tutaj i tutaj ten bok. Tył już się nie liczy. Tutaj boczek i ten skontowany troszeczkę przód ma 100 mm pancerza. Także jeżeli się widzi ten czołg przodem, warto jest mu strzelać w górę. Dół jest oszukany, dół jest twardszy. Co prawda kąt na dole jest mniejszy niż na górze, ale efektywnego na dole, jeżeli widzimy go w ten sposób frontalnie, jest 190, a góry jakieś 160, 170, więc no naprawdę nie warto strzelać w dół tego czołgu. Idąc dalej. Tutaj właz kierowcy prawdopodobnie, czy właz to jest, ale prawdopodobnie kierowcy, ma 90 mm pancerza, więc jeszcze mniej. Jest to co prawda nieduża kratka, ale da radę się w to przebić.
Idąc dalej, z przodu wieżyczka ma 150 mm, osłona ma również 150 mm. Za osłoną w teorii pancerza nie ma, ale wiadomo, jak to jest, jak się strzela do radzieckich czołgów w przód wieży. 6 razy przyjmie, o 10 razy nie przyjmie, także no loteria. Dalej, bok wieży również 150, tył ma 100. Także no, jest to twardy czołg. Jeżeli macie ISA 6 i spotykacie innego ISA 6, to celujcie mu po garnka. Garnki są wbrew pozorom duże i daje radę je przebijać. Co tu mogę jeszcze wspomnieć? Pancerz boczny jego jest niesamowity. Trzeba używać w przypadku tego czołgu sidescrapu, ale mieć na uwadze to, że ta płyta podczas sidescrapu, ta i ta płyta, policzki robią się, no, wyjeżdżając sidescrapem, czołg, który nas widzi, czołg, w stosunku do którego używamy sidescrapa, widzi nas tak. Więc będzie nam strzelał dokładnie w tą płytkę, która przy takim układzie robi się jakieś 150 mm, więc łatwo, łatwo to przebije. Co mnie smuci, to według wszystkich viewerów, które pokazują statystyki i pancerz czołgu, niestety IS-4 nie ma tutaj na górze pancerza warstwowego, co tak naprawdę widać, bo w przypadku ISA trzeciego chociażby czy WZ jest tutaj taka dodatkowa płyta, taka płyta niczego, więc widać, że to jest ewidentnie warstwówka, tutaj warstwówka. Tak w przypadku ISA 6 no jest to jak gdyby taki bardziej jednostajny pancerz, niestety, ale strzelając temu czołgowi w bok, to tak, tu mamy 150 mm w górze plus kąt. Dodatkowo pod podwoziem mamy, za gąsienicami mamy 100 mm, ale gąsienice mają 20 mm pancerza, działają jak 20 mm pancerza, więc do przebicia tego potrzebujemy no dość dużo, zwłaszcza w skontowanym isie. Dodatkowo ta płyta, nie dajmy się oszukać, że jest to kawałek blachy. Nie, ta płyta działa jak 30 mm pancerza. Więc pomijając fakt, że ten IS nie jest jakiś bardzo niski, więc szansa na to, że trafimy go w gąski i zadamy obrażenia, jest dość niewielka, ponieważ musimy trafić w taki pasek. Pasek szerokości no tutaj tego pancerza warstwowego, tutaj niżej. Bo inaczej po prostu spadną gąski, bo przebijemy go pod czołgiem, więc możemy go zniszczyć dwie gąsienice na raz, co nam tak naprawdę nic, ale to nic nie da.
Dobra, to były dobre rzeczy tego czołgu. Teraz zła rzecz tego czołgu. Złą rzeczą tego czołgu jest jego armata. Armata 122 mm D30. Tą armatę widzieliśmy już na każdym czołgu radzieckim, przynajmniej na ciężkim. Na KW-1S, na ISie, na ISie trzecim, nawet na ISie czwartym ją można zamontować, na ISie ósmym, mam, broń Boże, ale chyba też. KW4, KW3, no wszystkie radzieckie czołgi muszą mieć tą armatę, no STI zresztą też. 122 mm armata, 175 penetracji, 390 obrażeń. Na Goldzie penetracja 217. Celność 0,46 tragedia, czas celowania 3,4 tragedia. No, 100% zawsze ta sama radziecka armata. Wydałoby się, że jest ona zła. Na ósme tiery. Na ósme tiery 175 PN na ciężkim czołgu, którym no nic nie objedziesz, ponieważ wolno jeździ. Nie. Co prawda ISA trzeciego się z tego nie przebije w przód. Z Tigerem może być różnie. Zwykle też nie, <laughs> nie ukrywając. 110 może nawet nie ma co próbować, ale armata z braterstwem, z dosyłaczem, ze wszystkim, co to się da, ładuje 9,5 sekundy. No minimalnie więcej, pomiędzy 9,5 a 10 sekundami, więc jest to strasznie spamerska armata. Jak na 400 obrażeń i strzelanie co 9,7 sekundy, to ta penetracja musi być mniejsza, ponieważ byśmy zastrzelili wszystko, ten czołg byłby tak masakrycznie overpowered, tak bardzo OP, tak bardzo przesadzony, że każdy by go chciał mieć i byłoby to samo co z typem 59. Ech, co tu jeszcze można o nim powiedzieć? Co mi jeszcze przychodzi na myśl, to to, że rekompensatą tego, że ten czołg ma tak, tak strasznie kiepską armatę, jest to, że maksymalnie wrzuca go tylko do dziewiątych tierów. Faktem jest, że trzeba pamiętać o tym, że jeżeli robi się Pluton i liczy się na to, że biorąc trzy ósemki, z czego jedną tylko będzie IS-6, tudzież dwoma będzie IS-6, czy jakikolwiek inny czołg, który ma ograniczony matchmake, to i tak pod uwagę brany jest czołg, który ma jak gdyby najszerszy matchmaking. Więc jeżeli weźmiemy to, co widać na randomach, jeżeli weźmiemy dwa pierwsze tiery z trzecim tierem, to nie wrzuci nas w dwójki, tylko nas wrzuci w piątki. Tak samo trzeba mieć na uwagę tutaj z IS-em 6, bo jeżeli ktoś z Was weźmie ISA 6 do Plutonu, to musi się liczyć z tym, że w dziesiątkach nie zrobi nic. Nie zrobi kompletnie, totalnie.
Nic. Bo 217 penetracji nawet na tym goldzie nie wystarczy na nic. Na batczaty, na średnie czołgi no, też niekoniecznie. Na Leoparda może, jak nie dingnie, bo Leopard też potrafi. Dobra, to w sumie tyle z suchej teorii. Co jeszcze mogę wspomnieć, to to, że ten czołg zarabia świetnie i jest dość przyjazny w grze. Dobra, koniec, jak już mówiłem, suchej wiedzy. Zapraszam na replay. Jest to bitwa na Eńsku, spotkaniowa. Co jest najciekawsze w tej bitwie, jest to, że są tylko po dwie ósemki z każdej drużyny. To dwie ósemki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć siódemek, z czego jeden na to scout i szóstki. Dlatego też w takim losowaniu, a takich losowań trzeba, tudzież można się spodziewać na IS-ie 6, taki czołg potrafi samemu wygrać walkę. I taki czołg jest po prostu katem dla wszystkich. Ani IS-3, tak naprawdę, ani typ 59 nie potrafią wciągnąć tyle strzałów, co IS-6. Jest to tak, tak mega pancerna bestia, że momentami samemu mi się odechciewa w nią strzelać. Już ignoruję ją, bo ma słabą armatę, a. Warto dodać, że 112 ma lepszą armatę, ponieważ co prawda obrażenia i celność i tak dalej jest taka sama, to ma inną amunicję jako złoto. Ma hity, na których ma 250 penetracji, z tego co pamiętam. Aczkolwiek myślę, że IS-6 jest lepszy, mimo wszystko, że nawet na goldzie ma mniejszą parę. Dobra, i to co trzeba robić IS-em 6, czyli w takim losowym, jest po prostu się pchać. Ze świadomością, że jesteśmy niezniszczalni. I tak jedziemy. I jest nie powinien nam zrobić nic, jakkolwiek, cokolwiek by nas teraz trafił. Piękne dwa strzały. Armata jest niecelna, jak to widać ze statystyki i faktycznie tak jest. Trzeba dość dobrze docelowywać strzały, bo bywa różnie. I na tej załodze mam już dość po trzecia umiejętność się teraz szkoli, więc mogę sobie pozwolić już na niedocelowywanie do końca, ale mam dodatkowo skupianie i wentylację na załodze, więc no naprawdę widzicie, jak ten celownik się wolno zbiera. Co 3,4 sekundy. Proszę, ding w bok. W co oberwaliśmy? W bok wieży, 150 pancerza z boku. Więc lekceważenie i tego 1F-a.
Teraz strzał w tył. Drugi strzał w tył. Dobrze wie kolega, w co strzelać, czy to. Ale przód już kompletnie bez penetracji. Strzelił jeszcze gąsienicę. Drugi raz gąsienicę. Chyba próba do zatrzymania mojego czołgu. Niestety nieudana. Niestety dla niego. No i tu jest coś, o czym zapominamy. Welcome to 80, man. Strzelałem przez murki. 4 fragi, 2600 DMG, 7-7. Bezbronny typ. 120 penetration, no. 120 penetration nie nadaje się do niczego, jeżeli widzimy ISA 6. Żeby jeszcze bidulek chciał nas objechać. Dingim niskich tierów w przód. W tył wiadomo, wchodzi. Niedocelowany strzał to 71. Chciałem zauważyć, że wbity. Nie wiem, jak to się stało. No i teraz celność radzieckiej armaty. Bania nieprawita i trzeci w bok. Niestety. No, Churchill to w ogóle nie ma przyszłości takie strzelanie. I trzeci, nie, proszę bardzo, nie przebił. KW-13, przepraszam. No i jak już mówiłem, przebicie ISA trzeciego w przód, w dobrą, strzelony strzał w dobrą płytę, tą lepiej wystawioną dla mnie. I tak czy siak nie przebity, więc no, nie ma się co łudzić. W przód, w skątowany bok ISA trzeciego, tak samo jak z fortem, więc naprawdę będzie bardzo, bardzo ciężko. Nawet z Golda myślę, że byłby duży problem. Czołgi, które no, widać, to była akurat stokowa szóstka, która rzuciła się na ósemkę. Totalna ignorancja. Proszę, strzał od ISA trzeciego odbity w wieżę, 225 penetracji. W wieżę, czy w ogóle gdzieś nie wiadomo gdzie on strzelił, tak czy siak odbity. Jest totalny. Można sobie pozwalać tym czołgiem na ignorowanie słabszych przeciwników. No. I wybieranie sobie celu, do którego akurat teraz będziemy strzelać. T58, 180 penetracji w bok, wbity strzał. Jest to jedyne miejsce, które przy okazji bania nie przebiliśmy typa 59 w dolną płytę. Drugi strzał w przód odbity, 180 penetracji.
Warto dodać, że <laughs> zemsta. Warto dodać, że jeżeli ktoś strzela z pocisków typu hit, to w bok ISA 6 ma bardzo, bardzo osłabione szanse na przebicie. Ponieważ co prawda górna płyta nie ma pancerza warstwowego, ale wiele osób o tym nie wie, po pierwsze, a po drugie ludzie chyba lubią, nauczyli się, nie wiem czemu, ale często strzelają w gąsienicę. Gąsienicę, a jeszcze jeżeli jak zawadą tą płytkę, to już jest w ogóle zerowa szansa na przebicie. Mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Jeżeli już macie ochotę go sobie kupić, tudzież wygraliście go niedawno, to naprawdę radzę na nim jeszcze założyć ulepszony system naprowadzania, wentylację i dosyłacz. Stabilizator odradzam, ponieważ od stabilizacji świetnie sprawdza się załoga w postaci głaskiej jazdy i strzału z biodra. Widzieliście, że ten celownik nie rozjeżdżał się tak bardzo i naprawdę nie widziałem różnicy, tudzież nie widzę różnicy między stabilizatorem zamontowanym a niezamontowanym na tym czołgu, więc no warto jednak ulepszony system celowania. To w sumie tyle, co mogę o nim powiedzieć. Jest bardzo dobrym czołgiem, zarabia się na nim od 50, od 45 do, no w sumie bez górnej granicy, ale za wygraną walkę mamy około 40-50 tysięcy najmniej. No, za tamtą walkę miałem ponad 100 tysięcy, chyba 160 tysięcy, łącznie z tego, nie wiem ile na plus, około 120, nie mam pojęcia. Już nieważne w sumie. Także no, jeżeli wykręcimy około 2000 obrażeń, mamy 50 tysięcy na plusie z wygranej walki. Także to są świetne pieniążki. Dobra, to tyle ode mnie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na naszego Facebooka. Link do kliknięcia polubienia znajdziecie pod filmikiem. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia na polu walki.